Suka ble.
Suka bled.
Kurwa,
30 seconds.
Kanye West. Kanye West. Flashing lights like.
She don't believe in shooting stars. I shoot the lights out. Hide, 'cause it's bright out.
I did it my way.
For what is a man?
Bitch, I'm a monster, no good blood sucker. Fat motherfucker. Got jungles, all you hear is rumbles. Kanye West sample.
Uważajcie, najdzik leci.
Chłopaki, pamiętajcie, to bandycki kraj. Strzelajcie do wszystkiego, co się rusza. Bingo, bingo, bongo, dish, bosh.
Dobra, lecimy.
Co tu się odpierdala?
Szynkochop.
Record video.
Smokuję okno. Pal, pal, pal to, pal to!
Pal się, koniu.
No Stasiu, debilu! No ty jesteś głupi!
Emergency video.
Zachodzi reakcja chemiczna w ruchu.
Papierosik, papierosik, pipka pachnie jak bigosik. Ananasik, ananasik, ananasik.
Record video.
Blondynki, brunetki, różowe są sexy. Masz ochotę na zabawę to...
Przeszedł teraz jeden dopiero.
Record video.
Był przynajmniej, zajebał mnie lewo, patrz, lewo tam.
Nie!
Kinga, jestem teraz na szczycie bloku. Jeśli nie chcesz ze mną być, to ja właśnie skoczę tam na dół.
Kury do kurwy, no. Idą do ciebie.
Nie, dobrze chyba. A ty źle zaplantowałeś, kurwa, ty po lewej zaplantowałeś, a nie po prawej. Debilu.
No ale to teraz widziałeś jego ogień, to się nie liczy.
Ja pierdolę. No dobrze idzie.
It's just a prank, bro.
Nie, ty trollu!
Kurde, my to wygramy.
Ej, rzucił!
Jest! Będzie!
Bye bye.
Musi być.
Punimoto.
Nie. Jest!
Dobra, teraz szybko zabić tego.
Start recording emergency video.
I uciekamy.
Czekaj, ja się idę zabić.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak.
They talk about my one taps.
Wyszło.
Dajcie w smrodowie!
O nie.
Dobra.
What the dog doing?